Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym sklepie Mrówka. Wydaje się, że to już przyjazny market budowlano-wykończeniowy. Na początku chciałem Państwu życzyć wszystkiego, co najlepsze w dwa tysiące szesnastym roku, dzieciom, młodzieży i dorosłym. Chcę powiedzieć, że w tym zwariowanym, pędzącym świecie najważniejsze są relacje, bo prędzej czy później problemy i trudności przyjdą. Dlatego apeluję, aby w tym zwariowanym, liberalnym świecie, w świecie wściekłego kapitalizmu, żebyście utrzymali więzi między sobą, więzi w rodzinach, między przyjaciółmi, bo na pewno dacie sobie ze wszystkim radę. Z całego serca Wam to życzę i wszelkiej pomyślności na początku nowego roku dwa tysiące szesnastego. Witam Państwa na stoisku z artykułami elektrycznymi. Tutaj akurat oprawy oświetleniowe, które ostatnio są bardzo modne. I w tym szarym być może świecie ktoś z młodzieży, może dorosłych zechce sobie zamontować takie oprawy w stropie czy w suficie. Bardzo ciekawe, piękne, kolorowe, coraz bardziej się sprzedają. I jest to nowość w naszym sklepie. Najtańsze oprawy od trzydziestu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za sztukę. Zapraszamy serdecznie. Witam Państwa serdecznie na stanowisku z lampami. Chciałem pokazać, że tutaj mamy produktów nie tylko dużo, a też w wyjątkowo korzystnych cenach. Na przykład ta lampka kosztuje dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. W, w detalu, jeżeli ktoś ma złotą kartę, to będzie oczywiście odpowiednio tańsze. Natomiast chciałem zwrócić uwagę też na te lampy i kinkietowe, i oświetleniowe, które, które sprzedajemy w cenach najniższych w Polsce, ponieważ są kupowane od mojego kolegi i mamy jakby specjalne rabaty. Zapraszamy serdecznie. Chciałem przedstawić żarówkę, właściwie świetlówkę L E D ową szesnastowatową, która odpowiada trzydziestu sześciu watom normalnej świetlówki. I chciałem Państwu nawet tutaj pokazać i posłużyć się przykładem, że w naszym sklepie y, zainwestowaliśmy właśnie w te żarówki L E D owe z oprawkami i łączna oszczędność energii była taka, że w ciągu dwóch lat spłaciła się właśnie ten dodatkowy koszt instalacji i montażu tych żarówek. Także naprawdę w ciągu dwóch lat zwróciły się nakłady. Proszę rozważyć zamianę właśnie zwykłych żarówek na L E D owe. Nie dotyczy tylko akurat świetlówek, ale także innych, które tutaj są za mną na półeczkach, bo na pewno jest to bardzo, bardzo opłacalne z punktu widzenia ekonomicznego. Chcielibyśmy zaproponować zakup uniwersalnych wycieraczek. Tutaj na zdjęciu co prawda jest Jaguar, ale niektórzy mają też inne samochody, a te wycieraczki pasują do większości samochodów. One są już od pięćdziesięciu paru złotych, szczególnie teraz, kiedy plucha na zewnątrz i błoto się nosi i, i brudna woda za nogami, to warto stosować, ponieważ no, te dywaniki w niektórych samochodach, które są później są nie do doprania, także zapraszamy na zakupy nie tylko na dywaniki, ale także mamy mnóstwo innych artykułów samochodowych, czyli uszczelniacze, wycieraczki, oleje, no cuda, cuda. Zapraszamy serdecznie. Ostatnio pojawiły się u nas ekraniki uniemożliwiające no, rozchlapywanie wody na, na łazienkę, właśnie estetyczne, o konstrukcji aluminiowej, a z tyłu za mną są pokazane wanny, z których najtańsza, sto czterdzieści kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych, z tym, że są to wanny wykonane z akryli najwyższej jakości, bardzo dos-, dobrego producenta. Zapraszamy serdecznie, jest bardzo duży wybór, więc na pewno każdy z Państwa znajdzie coś dla siebie. Witamy Państwa serdecznie na dziale narzędzi. Tutaj przede mną spawarka inwertorowa dwustupięćdziesięcioamperowa. Bardzo tutaj ważną cechą tej spawarki jest to, że no, niewiele waży, w cenie niecałe sześćset złotych w cenie, co to jest cena detaliczna, oczywiście na, dla posiadaczy złotej karty jest to odpowiednio taniej. To jest napad! Żartowałem. Proszę Państwa, możemy się ciepło ubrać, zima się nie skończyła. Kominiarki, czapki, buty podfilcowane, bardzo lekkie, cieplutkie. No i nawet te właśnie bamboszki, które jeszcze nie ubrałem. Kurtka jest naprawdę ciepła, nie jest w sklepie tak strasznie zimno, ale chciałem Państwu zaprezentować i poświęcić się, żeby Wam pokazać, że warto się ubierać. Szkoda zdrowia. Zapraszam na zakupy do Mrówki. Witam Państwa serdecznie na dziale wykończeniowym. Tutaj akurat stoimy koło regału z tapetami. Yy, tapety są różnych wzorów, kolorów, różnej fakturze, teksturze. W cenie od szesnastu złotych, no nawet do czterdziestu pięciu, sześciu, ale to są tapety już najwyższej jakości, zmywalne. Według kolorów, wzorów każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Zapraszamy serdecznie.